Cześć, cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapmasowym. Dzisiaj mamy szesnastego grudzień, także za chwileczkę zobaczymy, co kryje się w kopercie numer szesnaście i oczywiście zobaczymy, co kryje się w dalszych okienkach naszych, naszych kalendarzy świątecznych. Dzisiaj już mamy dwa kalendarze. Wczoraj zdrapaliśmy ostatni prezencik w kalendarzu hiszpańskim, także, także zostały nam tylko dwa kalendarze. Zanim przejdziemy do zdrapek, zajrzymy na początek do naszych kalendarzy adwentowych ze słodyczami i kosmetykami. Tutaj zaczynamy oczywiście od naszego kalendarza M M S. Szesnastkę mamy tutaj, także zobaczmy, co tutaj się kryje. I tutaj mamy orzeszki w czekoladzie, także super. Z takim właśnie oto dzwoneczkiem. Także za chwileczkę te orzeszki będą zjedzone. Teraz zobaczymy, co kryje w sobie kalendarz z kosmetykami. Luksusowe marki. Szesnastkę mamy tutaj. Zobaczmy. O, jakieś ciężkie pudełeczko. Tutaj widzimy, że już coś tutaj jest z Biothermu, także kolejny produkt. I mamy tutaj, cóż to mamy? O, mamy piankę do golenia Biotherm O M, pięćdziesiąt mililitrów i widzę, że jest to właśnie taka pianka dla skóry wrażliwej przeciw podrażnieniom. Także takiego produktu nie miałem, bo tak jak Wam mówiłem, jest to droga firma, także jeśli chodzi o pianki do golenia, no to używam tych takich z tańszych firm. Także teraz zobaczę, ile ten produkt kosztuje. Już jestem z powrotem i jeśli chodzi o ten produkt, to oryginalna pojemność to dwieście mililitrów, także mamy tutaj taką jedną czwartą produktu i za dwieście mililitrów trzeba zapłacić około siedemnaście pięćdziesiąt do osiemnastu euro, jeśli chodzi o Belgię. Także w przeliczeniu za tą objętość wychodzi około cztery pięćdziesiąt. Także bardzo fajnie, będę testował i zobaczę, czy faktycznie jest on taki dobry. Dla przypomnienia powiem, że kalendarz kosztował osiemdziesiąt euro, także w przeliczeniu za pudełko wychodzi trzy trzydzieści, także na tym produkcie jesteśmy troszeczkę na plus, także bardzo fajnie. Teraz zobaczymy, co tutaj kryje się w naszych kalendarzach. Zaczniemy od polskiego i szesnastkę mamy tutaj, także szukamy kolejnych prezentów. Już jeden nam się pojawił.
W szesnastce mamy tutaj ciuchcie wartą trzysta złotych, także tutaj dzisiaj niestety prezentu nie znaleźliśmy. Teraz zobaczmy do okienka szesnastego, jeśli chodzi o kalendarz belgijski. Także zobaczmy. Choineczkę już udało się tutaj znaleźć, także mamy dyszkę, ale oczywiście możemy coś więcej wygrać. Zobaczmy, co tutaj mamy pod szesnastką i mamy tutaj reniferka. Reniferki są za sto tysięcy euro, także no tej wygranej na pewno nie wygramy, ale tak jak mówiłem, te niższe kwoty jeszcze są tutaj realne, także zobaczymy w kolejnych dniach, co przyniosą nam te kalendarze. Teraz zobaczymy, co kryje się tutaj w kopercie szesnastej. Z numerem szesnastym, może tak. <laughs> I tutaj mamy, o, i mamy zdrapkę cash za piątkę, fajnie. Mamy jedną zdrapkę belgijską, no ale za pięć euro. Tutaj mamy mega pensję za dziesięć złotych, super siódemkę za dwa złote i czas na kasę za złotówkę. Także mamy tutaj zdrapki za trzynaście złotych i pięć euro. Także za chwileczkę zobaczymy, jak te zdrapki tutaj wypadną. Trzymajcie mocno kciuki. Zaczniemy tutaj od tej zdrapki belgijskiej. Mamy tylko jedną dzisiaj, także mam nadzieję, że tutaj ona dopisze. Tutaj oczywiście mamy wygrywające numerki. Zdrapka z numerem dwadzieścia cztery. I mamy takie numery jak trzy, sześć, cztery, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć. Także szukamy. Oby coś nam się tutaj pojawiło. Mamy tak dwójeczkę tuż obok. dwadzieścia siedem kolejne obok, także no chyba to źle wróży. jedenaście, siedem, no szkoda, że siódemki tutaj nam nie dali. trzynaście, dwadzieścia jeden. Kolejna liczba to osiem, piętnaście, osiemnaście. Kolejny rządek. Tutaj mamy jedynkę, piątkę, także no wszystko obok. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, hmm, dwadzieścia cztery, no sami zobaczcie, jak nas tutaj trolują. I dwanaście, także niestety zdrapka przegrana, mnożnik był razy jeden, także no trudno. Także dzisiaj strona belgijska niestety również bez e, wygranej. I teraz zobaczmy na zdrapki polskie. Zobaczymy, czy ta passa tutaj dobra będzie trwać. Ostatnie odcinki właśnie zdrapki polskie fajnie wychodzą, także zobaczmy. Czas na kasy. Szukamy trzech identycznych kwot. Mamy tak dwa, dwadzieścia, złotówka. No coś ten drapak mi nie chce drapać. Tutaj mamy pięć złotych, sto i dwadzieścia. Także ta zdrapka niestety przegrana. Teraz super siódemka z numerem siedemdziesiąt trzy. Tutaj oczywiście szukamy siódemek, czarnych, niebieskich. Mamy tak ósemkę, dwójkę, piątkę, czwórkę, trójkę, szóstkę i dziewiątkę. Także no ta zdrapka wyjątkowo pechowa w tych zdrapmasach. I zobaczmy mega pensję za dziesięć złotych. Także zobaczmy, czyli dzisiaj ostatnia zdrapka uratuje draping. Tutaj mamy nasze wygrywające liczby. I szukamy takich liczb jak dwadzieścia cztery, czterdzieści, siedemnaście, trzydzieści sześć i cztery. Tutaj może jeszcze ciutkę przybliżę. Zdrapka z numerem dziewiątym. Tutaj oczywiście szukamy również napisów. Mamy pierwszy. Żeby wygrać główną wygraną, trzeba takich znaleźć dwa. Tutaj mamy dalej tak dziewiętnaście, trzydzieści siedem, piętnaście, szesnaście, także tutaj pusto. W kolejnym rządku myślałem, że znowu dziewiętnastka, ale nie, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, siódemka, no kurczę, szkoda, że tutaj nie ma siódemki, tylko nam dali siedemnastkę. Kolejna liczba trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem. Kolejny rządek. Mamy tutaj trzydzieści dwa, szóstkę, czterdzieści jeden. Wow, i mamy siedemnastkę, także moi drodzy, zobaczcie, dobra passa trwa i za każdym razem mamy wygraną w ostatniej zdrapce, także no super. Szukamy dalej, może jeszcze coś tutaj mm, sumujemy. Mamy tak czterdzieści sześć pusto, trzynaście. Kolejny rządek, kolejna liczba, to już jest ostatni rządek, czterdzieści dwa, jedynka, czterdzieści, mamy kolejną wygraną, także słuchajcie, mamy już e, na pewno więcej niż zwrot. I ostatnia liczba dwadzieścia dziewięć, także no, mega pensja tutaj się spisała, super. Także zobaczmy, na pewno będzie minimum dwadzieścia złotych, co mnie bardzo cieszy. Zobaczmy, siedemnaście, mamy dyszkę i jeszcze jedna liczba czterdzieści. Mamy również dyszkę, także mamy tutaj dwadzieścia złotych i tym samym mamy znowu plusik po stronie polskiej, także no tak jak Wam mówiłem, że właśnie tak przeczuwałem, że może ta druga połowa zdrapmasów będzie sprzyjająca dla zdrapek polskich i tak się właśnie dzieje, także, także tutaj mamy dzisiaj dwadzieścia złotych, także fajnie, fajna wygrana do zapisania, jeśli chodzi o stronę polską. Strona belgijska niestety tutaj zero, no ale zobaczymy, może jutro, e, jutro może strona belgijska przyniesie nam jakąś fajną wygraną. Także osoby biorące w konkursie mogą dzisiaj zanotować, że mamy tak dwadzieścia złotych w mega pensji, w zdrapkach belgijskich niestety zero, także taki dzisiaj mamy wynik. Może jeszcze tutaj znajdę te literki kontrolne. Tutaj literki mam G G G, znalazłem, także myślę, że tutaj się chyba wszystko zgadza. Także mamy tutaj dwie dyszki, także bardzo, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Także tutaj zobaczcie, zdrapki polskie tutaj chyba chcą dogonić zdrapki belgijskie, bo jak na razie zdrapki belgijskie prowadzą. Także jestem bardzo ciekawy kolejnych odcinków. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Widzimy się, słyszymy się już jutro w kolejnym odcinku zdrapmasowym, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!